Cześć, z tej strony Jan Szy, witam w kolejnym epizodzie przygód Lego Batman trzy poza Gotham. No i dzisiaj będziemy przechodzić kolejny, czwarty poziom z D L C, czyli poziom... ten poziom, składy. Także lecimy.
Okay, you scum. Code Red. We are under attack. Time to earn those expensive, explosive collars I bought you all. Sensors indicate an intruder has entered from the east wall, fluttered around the security light for a curiously long time, before finally breaking into the compound. Get out there and stop him! Believe me, you don't want to wait for my mind-blowing motivational speech. This is Amanda Waller with a Belle Reve Penitentiary status update. With the prison under attack, I've initiated a complete lockdown. Members of my squad have been tasked with identifying those responsible and taking them out, whether they want to or not.
Okej.
With the lockdown in effect, all prisoner cells have been completely sealed. It's a good thing my team are used to getting past the occasional locked door. I gotta admit, Deadshot is a great leader, even if he doesn't seem to care that he's a great leader. The squad's going to need him if we're going to track down the attackers.
Okej, dobra. Deadshot będzie potrzebny i czujniki mówią, że coś tu jest. Także klikamy. Dobrze? Dobrze. No jest nasza królowa, Harley Quinn.
Harley Quinn, my favorite inmate. I can't deny she's got her uses, especially with that giant hammer of hers. Wait, how did she even get that in here?
Normalnie w kieszeni. Ona z młotem to jest zabójcze po- połączenie. Tak jak Catwoman z Page'em. To wygląda na robotę dla Beatrice. Kojarzysz młot Harley Quinn? Można nim rozbijać pęknięte obiekty Lego. No oczywiście. Tylko nie wiedziałem, że to się nazywa Beatrice. Ale spokojnie. Dobra, który umie?
O, ten ma. Cztery. No i proszę. Pierwszy mini zestaw. I teraz tutaj. Jeb. No i proszę. O, jest i Joker. Tylko jak go stamtąd wydostać? Bo to jest pytanie. Bo bardziej mnie ciekawi, jak tamtych ludzi wciągniemy na górę. No ale chyba wiem. Pociągniemy za dźwignię. No i proszę, drzwi się otworzyły. To jeszcze niech zobaczę, co ciekawego jest. A, tu nic nie ma. A, tu raczej nic nie ma, więc... Dobra. Kamera padła, więc lecimy. dwa na cztery. Teraz ten megafon. trzy na cztery. Gdzie jest jeszcze jeden megafon? Tu jest.
cztery na cztery, proszę. Drugi mini zestaw. Także jest gites. Teraz przechodzimy tu. Czujniki nam mówią, że coś tu jest. Kapitan Bumerang może niszczyć srebrne obiekty Lego, rzucając je wybuchowymi bumerangami. Przytrzymaj H, by wycelować. To zobaczmy, co on umie. Drzwi się otworzyły. Także lecimy.
What's King Shark doing? Must be something going on underground.
O, King Shark.
For the sake of our intruders, I hope King Shark's been fed today. Did I forget to mention that King Shark actually is a shark? He likes to remind people about that.
O, jest nasz rekin. Dobra, to sobie pogramy w kosza. Rzu- rzućmy sztangą. Tutaj.
I'm starting to think that Task Force X is causing more damage to this place than any potential attackers.
Jebudu.
Looks like I'll have to cancel tomorrow's basketball game.
I love this game. Zobaczmy, czy coś jeszcze tutaj jest. Yy...
You have summoned the dark might!
Ogniste postacie. O. El Diablo. Wzywam cię. I teraz Kapitanu Bumerangu.
Dobra, coś tu jeszcze jest do rozwalenia? A, tam jeszcze jest jakaś skrzynia. I tu coś jest. O. Pyk. No i jeb. Jeb młotem i proszę. Co to będzie? Jakaś zjeżdżalnia? Może? A chuj go wie, co to będzie.
You were expecting Mister Mxyzptlk?
Katana powinna być w stanie pociągnąć za ten pomarańczowy uchwyt. Albo Deadshot? Hej, to nie tak, że mam swoich ulubieńców. Dobra. Zobaczmy, co katana umie. No to co? Spadamy na dół.
I take back what I said before. Whoever or whatever broke in here must have had one heck of a party. Deathstroke. He should be able to help us get past.
Jest i Deathstroke.
Not that I'd trust Slade Wilson as far as I could throw him.
Ale pytanie, jak tu się dostać do Adama Westa. Dobra, chuj z tym. Tutaj Brainiac będzie potrzebny. A, dobra.
Jakieś przejście, coś tu będzie? A, dobra. Teraz tutaj budujemy gaśnicę. No i pożar ugaszony. O to chodziło. I teraz tutaj klikamy. Pomarańczowy.
Last mission, team. Our targets should be right behind this door.
Nie wiem, ile będzie potrzebne.
Gentlemen, the danger has been neutralized and identified as a Mister Drury Walker, A K A Cameron Van Clear, A K A Killer Moth. No, seriously. Unable to access our computer system due to I T not being one of his special powers, he resorted to the usual monologue, detailing his plans to expose the squad in some kind of half-baked revenge plot. His moving speech allowed the squad time to effectively flank and then squash this insect. Needless to say, the whole affair was moth ado about nothing.
No i poziom ukończony.
pięćdziesiąt osiem koła zebrane. I po raz pierwszy bez statusu prawdziwego bohatera. Nie wiem, ile zabrakło w ogóle nawet. osiemdziesiąt trzy procent. To ja nie wiem. siedemdziesiąt koła było potrzebne? No dobra, mini zestaw. Tylko dwa zebrane. No i tylko jeden złoty klocek wpada. Także co? To było wszystko z mojej strony. Także no. Więc to było tyle. No to nara.